Za chwilkę pojedzie pociąg Smok Wawelski. Nazwa bardzo pasuje do stacji Kraków Główny. Przed nami E D siedemdziesiąt cztery zero czternaście i to jest właśnie ten skład, a obok Elf Kolei Śląskich. Punktualnie o osiemnastej dwadzieścia dwa skład rusza do Lublina przez Tarnów.
Pociąg Intercity Wyczółkowski ze stacji Szczecin Główny do stacji Przemyśl Planowy przyjazd o godzinie osiemnastej dwadzieścia siedem odjedzie z peronu dwunastego przy peronie pierwszym.
Wysoka frekwencja. Przed nami Elf Kolei Śląskich z Katowic do Krakowa Płaszowa.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać Zabierzów, Krzeszowice jedzie na peron dziewiąty przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie osiemnastej czterdzieści dwa. Państwu przyjemnej podróży.
Jest zrobiony wyjazd dla pociągu Wetlina do stacji Zagórz i skład rusza. Dominik oraz Mazik.
Pociąg ze stacji Ostrowiec Świętokrzyski jedzie na tor czwarty przy peronie czwartym.
Pociąg Intercity Wyczółkowski ze Szczecina do Przemyśla E U sto sześćdziesiąt zero siedemdziesiąt jeden, a ja uciekam, bo skład za chwilkę ruszy.
Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do peronu. Znajdują się na końcu składu pociągu.
I kolejny klasyczny kibelek.
Pociąg objęty jest obowiązkową rezerwacją miejsc. Planowy odjazd pociągu o godzinie osiemnastej pięćdziesiąt cztery. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Skład zespolony, pociąg Reymont relacji Kraków Główny Łódź Fabryczna,
Pociąg Intercity Wyczółkowski do stacji Przemyśl Główny przez stację Kraków Płaszów, Borka, Tarnów, Rzeszów Główny odjedzie z przy peronie drugim.
a obok nas Wyczółkowski E U sto sześćdziesiąt zero siedemdziesiąt jeden powinien już odjechać.
Prosimy zachować do stacji Zakopane przez stację Kalwaria. Wagony o numerach cztery, pięć, sześć znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach siedem, osiem znajdują się na końcu składu pociągu. Planowy odjazd pociągu o godzinie dziewiętnastej trzydzieści cztery. Pociąg Intercity Wyspiański do stacji Przemyśl Główny, do stacji Wrocław Główny przez stację Krzeszowice Katowice Gorzyce,
Przed nami pociąg Wyspiański U zero osiemdziesiąt pięć.
Wagon numer jedenaście na końcu. Griffin E U sto sześćdziesiąt zero osiemdziesiąt pięć, najwyższy numer, jaki widziałem do tej pory.
O osiemnastej pięćdziesiąt siedem odjedzie z opóźnieniem około dziesięciu minut.
Rusza Ekspres Intercity Premium na najkrótszej możliwej trasie z Krakowa, czyli do stacji Warszawa Wschodnia.
Opóźnienie może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty.
Ludzie rozmawiają, pracują na laptopach i nie tylko. Piszą do kogoś na telefonie. I na razie kilku klientów w wagonie gastronomicznym. Punktualnie, nieśmiało ruszył pociąg Wyspiański.
Pociąg Intercity Karłowicz do stacji Warszawa Wschodnia.
Na tor czwarty przy peronie czwartym wjedzie pociąg Jadwiga z Lublina.
Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej S K P jeden ze stacji Wieliczka Kraków przez stację Kraków Morski, Kraków Małopolska,
E U zero siedem zero dziewięćdziesiąt dwa z Zakładu Południowego.
Kraków Kraków Łączenice, wjedzie na tor dziesiąty przy peronie piątym. S K P one from Krakow Airport to Wieliczka Kopalnia via Kraków Grzegórzki, Kraków Zabłocie, Kraków Łaszew, Kraków Prokocim, Kraków Bieżanów.
Proszę bardzo, to jest pociąg Stonka z wagonem klasy drugiej.
Will arrive on track eleven, platform one.
Tylko pytanie, czy ona jedzie do pociągu Wyspiański? Bo Griffin zabrał trzy wagony, pojechał na jazdę manewrową, wycofał się i chyba ten wagon jest po prostu tutaj dostawiany.
Pociąg Intercity Karłowicz do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Piace Główne, Skarżysko Kamienną, Rawę, Piaseczno, odjedzie z toru dwunastego przy peronie piątym.
S M cztery dwa pięć zero sześć.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
No i wydaje mi się, że to chyba nie jest typowa sytuacja, ale tak się właśnie teraz dzieje.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg Intercity Karłowicz do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Piace Główne, Skarżysko.
A później liczę na to, że Stonka pojawi się obok pociągu Jadwiga i będzie go ściągać. Obok nas wyjątkowo melduje się pociąg T L K Marszałek Piłsudski. Wow, proszę Państwa, jest pytkę.
Wydaje mi się, że oba przy drucie na ciepło. I proszę, jest wagon niedostępny dla podróżnych. Jeszcze jeden i jeszcze jeden.
Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej S K dwa do stacji Oświęcim przez stację Kraków Zabłocie, Kraków Bonmontana, Kraków Łagiewniki, Kraków Skoczów.
Takiego marszałka Piłsudskiego to ja rozumiem. Kręciłem pociągi i rozmawiałem z trzema super gośćmi, którzy chodzą do kolejówki w Krakowie. Pozdrawiam was, panowie, serdecznie jeszcze raz. A teraz udamy się na przód składu Marszałek Piłsudski, bo tam są dwa Gryfiny. Sprawdzę, czy oba jadą na ciepło.
Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej S K trzy do stacji Kraków przez stację Kraków Błażów, Kraków Rogocin, Kraków Bieżanów, Podławcze, Odjedzie z toru pierwszego przy peronie pierwszym.
Oba mają pantograf przy drucie, dobrze mówiłem. Tu mamy E U sto sześćdziesiąt zero dziesięć. Skład jeszcze nie pojedzie, bo na semaforze jest sygnał stój. A druga sztuka E U sto sześćdziesiąt zero siedemdziesiąt pięć.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Dzisiaj marszałek Piłsudski super mile mnie zaskoczył.
Pociąg K trzy.
Marszałek Piłsudski zjeżdża.
Pociąg Intercity K do stacji Zakopane przez stację Kalwaria Zebrzydowska Lanckorona, Sucha Beskidzka Zamek, Kamionka Salwą, Nowy Targ, Podolki, stoi na torze pierwszym, przy peronie trzecim. Wagony o numerach jeden, dwa, trzy znajdują się na początku składu pociągu. Wagony o numerach cztery, pięć, sześć znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach siedem, osiem znajdują się na końcu składu pociągu.
Chciałem powiedzieć, że pociąg Wyspiański rusza z opóźnieniem trzydzieści minut, ale jeszcze ktoś tam wsiadł.
Kraków Olszanica Is departing from track D, platform three.
Na razie pociąg nie odjedzie. Pantografy opuszczone. Chyba jakieś problemy techniczne. Tymczasem rusza kibelek do stacji Czechowice-Dziedzice E N pięć siedem sześć pięć zero. Wjeżdża pociąg Malinowski. Dwa wagony.
We would like to remind you that you should not leave your luggage unattended.
Wjeżdża skład ze stacji Hrubieszów Miasto, pociąg Kasztelan,
For safety reasons, any such luggage may be removed and destroyed at the own expense. For your safety, if you see unattended luggage, or witness suspicious behavior, please report it to the security service or call the emergency number twenty-two four hundred seven zero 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 zero.
Misiek, a druga jednostka to Leszek. Tabliczka relacyjna pociągu Kasztelan. Podstawia się kibelek, kierunek Zakopane, ale na odcinku Chabówka Zakopane Z K A. E N pięćdziesiąt siedem trzynaście siedemdziesiąt trzy Podhale.
trzysta trzydzieści dziewięć znajdują się na początku składu pociągu.
A za chwilkę wjedzie Gwiazda Wieczoru, czyli pociąg Rozewie. Skład wjeżdża z niewielkim opóźnieniem. No, myślałem, że to będzie dłuższy skład.
O numerach jeden, dwa, znajdują się na początku składu pociągu.
E P zero siedem dziesięć sześćdziesiąt osiem.
Wagony o numerach cztery, pięć znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach sześć przy peronie pierwszym.
Tabliczka relacyjna.
Prosimy zachować ostrożność i nie
Pociąg Wyspiański nie pojechał. Pasażerowie się dosiedli do składu Rozewie, które odjedzie z opóźnieniem. I tutaj właśnie z panem stewardem z Warsu pomagaliśmy pasażerom. Jedna pani nie chciała jechać tym pociągiem tylko na lotnisko i sprawdzała przyjazdy zamiast odjazdów i się upierała, że tutaj na peronie pierwszym będzie pociąg na lotnisko, a tu zjeżdża Zefir w dalszą drogę, a Wyspiański stoi.
miejsc. Planowy odjazd pociągu o godzinie dwudziestej zero osiem.
Pociąg czekał jeszcze na starszą panią z balkonikiem powoli, ale dotarła i startuje siódemka.
Opóźniony pociąg Rozewie slash Pardubice Express do stacji Wrocław Główny stacji Kraków przez stację Krzeszowice
Bardzo ładny start.
Pociąg Intercity Malinowski do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Włoszczowa Północ, Opoczno Południe, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna odjedzie z toru dwunastego.
E U sto sześćdziesiąt zero sześćdziesiąt sześć. Odjazd Malinowskiego zapowiadany. Pod semafor dojeżdża E N pięćdziesiąt siedem A L Kolei Małopolskich. O, nawet dwie sztuki. Pociąg Malinowski odjeżdża punktualnie.
Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej Z K L dwa do stacji Sędziszów przez stację Kraków Warszawa Kraków Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi Odjazd pociągu o godzinie dwudziestej dwadzieścia osiem.
I na końcu składu dwa wagony z Krynicy Zdroju. E U zero siedem trzysta trzydzieści cztery samotnie być może podejmie pociąg Ustronie.
Na tor piąty, przy peronie O numerach dwieście sześćdziesiąt pięć, dwieście sześćdziesiąt sześć, dwieście sześćdziesiąt siedem znajdują się na początku składu pociągu.
Przed nami pechowy skład Wyspiańskiego, opustoszały.
Wagony o numerach dwieście sześćdziesiąt.